Bang, dzień dobry, witam Was serdecznie na naszym kanale. I dzisiejszy film to jest troszeczkę inny materiał, bo nie będziemy prezentować tutaj wideo raportów, ale mamy ogłoszenie. Słuchajcie, ogłoszenie. I tutaj tak naprawdę dla klienta, który wykonywał u nas samochód, wykonywał u nas taki samochód jak Skoda Rapid, samochód z rocznika dwa tysiące osiemnastego, właściciel, to starszy pan, wykonał usługę, którą Wam zaraz zaprezentuję. Samochód oczywiście zadbany. Auto ma przebiegu bodajże na chwilę obecną trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów. E, mamy to jeden zero silnik, czyli ten sto dziesięciokonny. Samochód jest pierwszym właścicielem, auto jest bezwypadkowe. E, no i klient chciałby sprzedać, bo kupił sobie inny samochód nowy, nową Skodę, tylko tą wyższą, e, ze względu na to, że się po prostu troszeczkę lepiej wsiada, a do Skody Rapid mu się jednak tam wpadało. E, I jeśli ktoś szuka zadbanego auta, zakonserwowanego, zrobionego z jajem, z przebiegiem śmiesznym, e, z rocznika dwa tysiące osiemnastego, kwota za ten samochód, e, tak jak mam tutaj karteczkę od pana, jest to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Yy, także zapraszam, zaraz Wam przedstawię numer telefonu, yy, przedstawię Wam wideo rap, prezentację dokumentacji zdjęciowej, jak wyglądał ten samochód yy, podczas obróbki yy, i numer telefonu do właściciela. Yy, zapraszam do kupna. Yy, oczywiście każdy klient, który u nas wykonywał samochód, a chciałby go sprzedać, również może zgłosić się do nas, również możemy taki materiał nagrać, yy, żeby tak naprawdę wykorzystać trochę zasięgi yy, i mm, umożliwić pomóc w sprzedaży tego samochodu. No, jeśli trafiają klienci do nas i yy, wykonują u nas usługi, to są naprawdę osoby, które rzeczywiście lubią mieć zadbane i zadbany samochód i lubią o, nie, o niego dbać. Także myślę, że dla potencjalnego klienta i kupca jest to też świadomość, że to auto to jest jednak rzeczywiście samochód, który nie trafił tu z przypadku, a przynajmniej osoba, która go posiadała, to jest osoba, która lubi, jak jest na tip-top i picobello. No i teraz króciutko, szybciutko przedstawię Wam, bo dokumentacja zdjęciowa. Auto było wykonywane u nas trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tu wrzucę Wam szybko po kolei parę fotek. O, tam jest właściciel po lewej stronie. No i tutaj mamy dokumentację zdjęciową, jeśli chodzi o przyjęcie samochodu, tak jak się to u nas odbywa zazwyczaj. Czyli oglądamy auto z zewnątrz i jego stan, robimy dokumentację, zanim przyjmiemy go do usługi. No i to oczywiście później, o, mamy przebieg. Przebieg na y, tamtą chwilę to było dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. No i auto, które do nas trafiło, miało tylko i wyłącznie lekki nalot na korozji na elementach tylnej belki, a płyta podłogowa była nieskalanie czysta, czyli mamy tutaj płytę, która nie miała na sobie żadnej, żadnego grama rdzy. No przy tym przebiegu to nie było dziwne. Fabryczna konserwacja tej Skody też jest dosyć ciekawa i fajna, co też widać na załączonych ujęciach. Konserwacji, którą wybrał klient właśnie jest demontażem tylnego zawieszenia, to jest ta czarna konserwacja kauczukowa, czyli ta troszeczkę lepsza, jeśli chodzi o zabezpieczenie od uszkodzeń mechanicznych. W standardzie, który też możecie zobaczyć na zdjęciach, każdy detal jest oczywiście oklejany i zabezpieczany. I tak, to jest dokumentacja, która przedstawia właśnie to, na co trafiło autko, jeśli chodzi o czyszczenie. To jest takie punkty korozji na, tyl-, na belce tylnej, no naprawdę znikome. Zostało to oczywiście oczyszczone, co też jest na tej dokumentacji, została wykonana, zostało wykonane piaskowanie, zostało wykonane podkładowanie i docelowy lakier.
Płyta oczywiście przygotowana, oklejona i też za niedługo wlatują konserwacje na to podwozie. Każda śrubka, każdy detal, no tak jak to mamy w zwyczaju. Także naprawdę samochód pod kątem mechanicznym, jego przebieg świadczy o tym, te trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów, że rzeczywiście to auto, ten przebieg ma znikowy, bezwypadkowe i do tego zabezpieczone w momencie, w którym auto nie posiadało rdzy między blachami, tylko już docelową konserwację. A dokumentacja, którą właśnie Wam przedstawiam, jest takim namacalnym faktem i dowodem, że zostało to zrobione nie chałturniczo, nie zostało to przykryte na rdzę, jest to wszystko rzeczywiście zabezpieczone tak jak się należy, tak jak w książce pisze, bo nie może być inaczej. W końcu auto u książka jest wykonywane i było wykonywane. Tak jak widzicie, detale. Kable, kabelki, śrubki, śrubeczki, wężyki, przewody, e, kurki spustowe, spusty, no wszelkie te elementy są czyściutkie, elementy przewodów hamulcowych, czy to A B S-y, czy to elementy spinek, e, to zawsze u nas jest tym standardem, e, dlatego ta dokumentacja również, klient posiada tą dokumentację, jeśli by jej nie posiadał, to od nas no, nowy potencjalny klient do nas się może zgłosić i wtedy mm, rzeczywiście tą dokumentację udzielimy. E, to jest tylna belka, tylna belka, która była obrabiana, która była czyszczona, która była lakierowana e, i przygotowana do mm, do odbioru, do odbioru, do montażu, na końcu pokryta jeszcze bezbarwnym suchym woskiem. Wszystko ładnie składane do kupy. Słuchajcie, to jest takie potwierdzenie. O, sorry, to się zdjęcie chyba wkradło. A nie, to są zdjęcia elementów właśnie, między innymi ta tylna belka była piaskowana. I złożenie całego samochodu, czyli wizerunek auta po montażu, czyli mamy wszystkie elementy wróciły na swoje miejsce, zbiornik paliwa, wszystkie detale wróciły czyściuteńkie na swoje miejsce. Jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, no to naprawdę jest bardzo dobrze to zrobione, jeśli chodzi o to, to co auto posiada w oryginale i o to, co zostało nałożone przez nas jako konserwacja dodatkowa, jako zabezpieczenie dodatkowe. No to myślę, że jest to fajne. Fajne i ciekawe auto, dlatego polecam i zachęcam do kupna. Słuchajcie, tutaj mamy e, o karteczkę, mamy Skoda Rapid jeden zero T S I, sto dziesięć koni, przebieg trzydzieści dziewięć tysięcy kilometrów, rok produkcji osiemnasty, cena pięćdziesiąt tysięcy złotych, salon Polska, pierwszy właściciel i numer telefonu sześćset osiem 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 siedem trzy siedem pięć. Także y, zapraszam do potencjalnych klientów, może ktoś szuka takiego samochodu y, i rzeczywiście trafi się to auto, że, że znajdzie swojego właściciela. Y, no i też zapraszam wszystkich moich potencjalnych, moich klientów, którzy wykonywali u nas usługi. Y, jeśli by chcieli sprzedać samochód, jeśli by potrzebowali, to zrobimy taki po prostu dział, y, w którym ja też będę mógł dzięki tej dokumentacji, którą y, gromadzimy, do każdego auta jest dokumentacja zdjęciowa, będziemy mogli na, na tej podstawie zrobić taki, taką prezentację rzeczywiście y, potwierdzającą fakt, że auto jest zrobione tak jak się należy, ma pełną dokumentację, nie jest to chałtura i śmiało można to auto polecić. Dlatego wszystkich, wszystkich klientów zapraszam, a jeśli osoby potencjalnie zainteresowane zakupem jakichś samochodów, Możecie zostawiać w komentarzach na przykład pod moim postem, pod, pod tym filmem, e, jakie auta szukacie, jakich aut szukacie. Też nasi klienci, którzy rzeczywiście będą widzieli e, i myśleli o sprzedaży samochodu, a będą widzieli, że jest zapotrzebowanie na dany model, no to myślę też im będzie łatwiej się zgłosić i to taka będzie fajna forma wzajemnej komunikacji, żeby znaleźć jakieś fajne sztuki, a nie marnować czasu na jeżdżenie za ulepami. Dzięki i szczała. A jeszcze dogram, no bo tak, właściciel y, zmienił samochód, y, a żeby nie być gołosłownym, na naszym kanale już je widzieliście, bo to jest y, Skoda Kodiaq Karoq. Y, ona jest, y, ma film z usługi, jest zaprezentowana, wrzucałem ją może dwa trzy tygodnie temu, y, tą Skodę. Y, także tutaj jeśli chodzi o to, żeby nie być gołosłownym, y, że y, historyjka została napisana tylko na potrzeby y, sprzedaży samochodu. Nie, u nas nie ma historyjek, u nas jest transparentnie, czarno na białym. I tylko dokładam tą, tą informację jako potwierdzenie.